Jeśli myślę o wierze, trudno mi jest powiedzieć, kiedy ona się zaczęła. Wiara towarzyszy mojemu życiu praktycznie od zawsze. Zmieniały się jej formy, moje wyobrażenie Pana Boga, aczkolwiek zawsze ona była. Przez wiele lat Bóg jest dla mnie tym takim kochającym Ojcem, który jest przy mnie, który czuwa nade mną, który pokazuje mi, jakimi drogami powinienem się udać, gdzie powinienem iść. Moja wiara w Boga nie zawsze jest łatwa i prosta. Zdarza się również tak, że to, co mi Bóg pokazuje, te drogi, które mi podsuwa, nie zawsze są zgodne z tym, co ja bym wybrał, tym, co według mnie jest najlepsze, tak po ludzku rozumując. Czasami pokazuje mi Pan Bóg jedną drogę, ja myślę sobie, Panie Boże, ale to jest nielogiczne, to nie ma sensu. Ale czym dłużej się zmagam, tym bardziej widzę, jak ta droga Pana Boga, która On mi pokazuje, chociaż czasami nie widzę w niej sensu, daje mi pokój i radość. I już się nieraz przekonałem, że w perspektywie może nie dni, miesięcy, ale lat, widzę, że ta droga miała sens. Natomiast kiedy ilekroć idę w swoją stronę, za tymi swoimi poglądami, za tym, co ja myślę, co ja wolę, widzę, jak pogrążam się w coraz to większym smutku, zniechęceniu, rozpaczy. I taka jest moja wiara. Wiara choć trudna, choć towarzyszy mi od początku życia, jednak ona jest tym, co jest motorem mojego życia. I za to Panu Bogu bardzo dziękuję.